Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Śliwa, piętnasta, więc ostatnie nasze spotkanie w ramach bieżącej analizy technicznej, a do omówienia mamy indeksy. Tak, chiński zrobimy, ale najpierw chciałbym sięgnąć do DAX-a, ponieważ rano żeśmy rozpoczęli z nim przygodę i przypomnę, że trzynaście tysięcy trzysta, tutaj brakuje mi kreski, bo rozmawialiśmy sobie o tym poziomie jako potencjalnym lokalnym wsparciu, między innymi wyznaczonym przez kanał spadkowy, z możliwością podciągnięcia ceny do trzynaście tysięcy osiemset. trzynaście tysięcy osiemset według mnie jest racjonalnym poziomem najbliższego możliwego oporu, ponieważ już raz, mam tu na myśli te spadki marcowe, a potem wyjście w połowie marca powyżej trzynaście tysięcy osiemset, mieliśmy taki układ, no nie powiem, że to jest naruszenie, bo tak naprawdę to była porządna fala spadkowa, ale równie szybko jak nastąpiło przełamanie trzynaście tysięcy osiemset, to i cena wróciła powyżej. No w tej chwili zobaczymy, jeżeli pojawi się lokalny szczyt, czyli na wykresach godzinowych w okolicach tej dolnej niebieskiej strefy pojawi się lokalny szczyt, no to będzie taka klasyczna zamiana wsparcia w opór, a tym samym też będziemy spoglądali. Podobnie zresztą jak i wtedy w połowie marca właśnie w okolice dwanaście tysięcy czterysta, wcześniej oczywiście trzynaście tysięcy trzysta jeszcze tutaj będzie też brane pod uwagę jako możliwość zatrzymania. S and P pięćset. Nowy niższy dołek, cztery tysiące sto przełamane, nowe punkty odniesienia, może inaczej, no, mamy zasoby dotyczące punktów odniesienia z ostatnich dwóch lat, więc no nie są takie nowe, będziemy z nich korzystać. Chodzi o to, że przełamanie cztery tysiące sto daje nam troszeczkę inną perspektywę, albo rozwija tą istniejącą w postaci oczywiście serii niższych szczytów i niższych dołków. Notowania są w połowie drogi pomiędzy linią dwadzieścia trzy i sześć a trzydzieści osiem i dwa zniesienia Fibonacciego. Mam na myśli oczywiście dwuletnie wzrosty i będziemy tę tą falę, czy też ten czas na wszystkich indeksach amerykańskich analizować, bo on jest podstawą do tego typu rozważań. O ile na, na DAX-ie trzynaście tysięcy osiemset, czyli ten szczyt z początku dwa tysiące dwudziestego roku został przełamany, to tutaj zwracam uwagę, że jest do niego dość daleko, bo tutaj aż pięćdziesięcioprocentowe zniesienie musiałoby być przełamane, żebyśmy mogli w ogóle o tej liczbie mówić, czy też o tym czasie mówić, a dotyczyłoby to ceny trzy tysiące czterysta. Wcześniej trzy tysiące osiemset trzeba się na tym poziomie trzeba się skupić. Zanim to jednak nastąpi, no to tutaj podobnie jak i na DAX-ie, pytanie, czy notowania utrzymają się poniżej przełamanego wsparcia, zamienią go w opór, jeżeli tak, no to będziemy mieli formację o tworzeniu się kolejnej lokalnej korekty, a tym samym też będziemy spoglądali gdzieś tam bardziej na południe. Trend według mnie pozostaje spadkowy tak długo jak seria niższych szczytów, niższych dołków, dołków na godzinowych w wykresie jest kształtowana, no to ja nie mam podstaw, żeby podejmować inną interpretację na S and P pięćset. Na Nasdaqu historia bliźniacza. Ja już wczoraj rysowałem, z tego co widzę, tę próbę podejścia pod przełamane wsparcie dwanaście osiemset, dwanaście dziewięćset i chyba to jest realizowane w dniu dzisiejszym. To będzie lepiej widoczne na wykresie godzinowym. Ja już usuwam sobie tą linię, którą zrobiłem wczoraj. Zostawmy tylko tą potencjalnie spadkową, jeżeli no oczywiście w okolicach dwanaście osiemset, dwanaście dziewięćset szczyt by się nam utworzył. To, co możemy zrobić jako próbę potwierdzenia tego, chociażby przy użyciu mierzeń geometrycznych, no to jest właśnie odłożenie od ostatnich minimów tej jednej z ostatnich korekt, jednej z większych korekt i tu wychodzi dwanaście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć jako potencjalny punkt odniesienia. Pewnie można to doprecyzować, ale postaram się to zrobić najlepiej jak potrafię, bo w geometrii akurat precyzja ma dość duże znaczenie. dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt w tej chwili. Jeszcze tylko pytanie, czy na szczycie, na szczycie jest dobrze, tak? Bo mówimy o trzynaście pięćset jako mm, początku, czy też właściwie końcu, od końcu odcinka bazowego, tak? Bo, bo mierzymy to odcinki wzrostowe, pomijając tutaj w naszych rozważaniach impuls. No tyle, co właściwie tu można byłoby wymyśleć na Dow Jonesie. No tutaj sytuacja nie jest klarowna cały czas, ponieważ no oczywiście matematycznie mamy nowy dołek, tak? Czyli tam zejście poniżej trzydziestu dwóch tysięcy nastąpiło, ale to nie jest w jakiś sposób takie mocne, przysłowiowe tąpnięcie, które nie pozostawiałoby jakichś tutaj szans czy złudzeń na to, że notowania gdzieś tam mogą jeszcze wrócić, bo na przykład w okolicy trzydzieści trzy tysiące według mnie spokojnie mogą, może biała świeca jeszcze podejść. Czy dzisiaj, czy jutro, to już jest kwestia wtórna, ponieważ analiza czasu to nie jest taki prosty temat. Ja sięgam do fazy spadkowej z marca, z drugiej połowy marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego i ona rozpoczęła się w okolicach trzydzieści trzy tysiące osiemdziesiąt, bo ona jest mniej więcej bazą do, czy też kopią, a właściwie pierwowzorem, bo kopia to jest w tej chwili realizowana. Już ja spróbuję to skopiować, żebyśmy mieli punkt odniesienia tak. No to tak by wychodziło, że mniej więcej w tych obszarach, czyli trzydziestu trzech tysięcy trzystu trzeba się byłoby spodziewać potencjalnej zakończenia, potencjalnego zakończenia fazy wzrostowej, jeżeli w ogóle notowania tam dotrą, bo przypomnę, że jeżeli nastawienie jest bardzo negatywne, to popyt może nawet nie mieć siły, żeby, byki mogą nie mieć siły, żeby aż tak wysoko gdzieś tam sięgnąć. No zobaczymy, to już jest kwestia dnia jutrzejszego. Według mnie impuls spadkowy rozpoczęty w okolicach trzydziestu czterech tysięcy, on się powoli kończy i rozpoczyna się ruch przeciwstawny, czyli właśnie korekcyjny.
Australia. Dwa szybkie tąpnięcia przerwane małą korektą, no bo tak, mamy rozpoczęcie spadku w okolicach siedem tysięcy sześćset do siedem sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, one dotarły prawie do zielonej strefy. Korekta, próba podejścia pod siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt, niezbyt precyzyjna, po czym mamy kolejne tąpnięcie przełamane zielonej strefy. Czyli widać, że strona podażowa ma się całkiem nieźle i nie powinno to dziwić, uwzględniając, że siedem tysięcy sześćset jest kluczowym oporem w tej układance tutaj. No i zwracam uwagę, że powoli mamy schemat podobny jak i na DAX-ie. Sięgam po spadki z lutego dwa tysiące dwudziestego i to jest ta zielona strefa siedem tysięcy sto, więc jeżeli ten indeks nie wyjdzie powyżej, no to trzeba się liczyć z tym, że stąd może rozpocząć się kolejne tąpnięcie w stronę na razie sześć tysięcy osiemset, potem będziemy patrzyli na sześć tysięcy sześćset czterdzieści jako kolejne punkty dla odniesienia na wsparcie. Polskie podwórko. No, bardzo dynamiczne i długie spadki, bez większej korekty. Ja tutaj próbowałem oszacować możliwość pojawienia się ruchu wzrostowego w stronę tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Jak widać, na razie jest to realizowane w sposób, bym powiedział, słaby, z prostej przyczyny, że po tej formacji potencjalnego młotka, aczkolwiek zwracam już uwagę, że on w tym miejscu ma drugorzędne znaczenie, ponieważ gdyby on pojawił się na tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tak, no to to byłoby fajna układ. Tutaj raczej sugeruję, że może być tylko i wyłącznie to próba wejścia albo dotknięcia od dołu tej szeroko rozumianej żółtej strefy, tutaj oznaczonej jako tysiąc osiemset pięćdziesiąt. I na razie tak to wygląda, a co ciekawe, kolejne dzienne świece przynoszą nam nowe minima. Wprawdzie po zaliczeniu minimów w tej chwili jest jakaś próba wyjścia, ale to na wykresach, no nawet nie wiem, czy to jest kwestia, no nie, no nawet nie ma czym mówić, to jest pojedyncza czterogodzinowa świeca, która nawet nie robi nowego high, więc tutaj wszystko jest spadkowe, więc nawet w tym kontekście godzinowym trudno jest stwierdzić, ja, ja już spróbuję to narysować, czy ten swing spadkowy się, no po prostu dalej jeszcze ma prawo trwać, o tak bym powiedział. Tutaj nie ma nowego wyższego szczytu na godzinówkach, więc no, no nie ma innej opcji jak właśnie dalsza praca. To się może zmienić jeszcze w najbliższej godzinie, ale tak jak mówię, no tysiąc osiemset pięćdziesiąt szeroko rozumiane według mnie tutaj jest poważną zaporą jak na razie, ale też i o dwa tysiące pięćdziesiąt trzeba pamiętać na wszelki wypadek. Wspomniałem o H K czterdzieści, więc już do niego wracam. Tam było ogromne tąpnięcie na pod, w drugiej drugiej czy w trzeciej, w drugiej i w trzeciej dekadzie lutego, zahaczając nawet jeszcze o początek marca. Przełamanie dwadzieścia jeden tysięcy sześćset, duży ruch powrotny, nie został tutaj w całości skonsumowany ten impuls spadkowy, tam sześćdziesiąt jeden i osiem zostało dotknięte jako linia mierzenia kontratakującego, no i dalej kierunek południowy, czyli widać, że to była tylko i wyłącznie korekta, dość długa, chyba jedna z największych, jak patrzę od szczytu trzydzieści tysięcy pięćset czy tam trzydzieści jeden tysięcy nawet, no ale notowania cały czas obsuwają się na południe, więc mam wrażenie, że te fundamentalne czy też strukturalne informacje płynące z Chin, przecież, że tam zamykana jest tak częściowo gospodarka, no przekładają się też tutaj na notowania poszczególnych spółek, co widać, że notowania zmierzają w stronę tych ostatnich minimów, czyli osiemnaście dwieście. I na razie tutaj nie ma woli na to, żeby coś się zmieniło, pomimo że wskaźniki są już dość nisko, tak, czyli R S I będzie za chwilę znowu w okolicach trzydziestu punktów, M A C D jedną z najniższych wartości, jakie historycznie gdzieś tutaj jestem w stanie zobrazować. Także na razie pesymizm rozlewa się coraz szerszym echem na rynki światowe. No i zobaczymy, czy to będzie dalej trwało i czy na razie te jednodniowe wzrosty to będą ruchy korekcyjne, a o tym będziemy wiedzieli w kolejnych dniach, jak będziemy na bieżąco obserwować, co też czynimy, poszczególne, poszczególne fale wzrostowe. Poszczególne swingi, nie fale wzrostowe, ale poszczególne swingi. Z mojej strony to tyle. Ja przypomnę, że na mNewsie jest sporo informacji z poszczególnych segmentów rynku, czyli zarówno opisywanych technicznie, jak i fundamentalnie, więc gorąco Państwa zachęcam do zajrzenia w tamte obszary. A z mojej strony to tyle i ja serdecznie dziękuję, zapraszam na jutro.